A to jutro ma przyjść, widzisz, teraz to można było ich wystawić, jak one się pobudziły.
Na dwór?
To byś, to by sik, na, na za kojec to by się wysikało, tak to widzisz, sikają do środka, nie?
Aha, te gazety naleją wszystko.
Już mi się nie chce. Nie wiem, co one tak otwierają te pyski. Ciepło im, czy się chłodzą, czy, czy głodne, czy co?
I one się tak bawią, zobacz, czasami się gryzą. Patrz. <laughs>
Co szalejesz, co szalejesz?
O, małe pieski.